Tyranozaur to jeden z najgroźniejszych i zarazem jeden z moich ulubionych dinozaurów. Dziś omówimy równie groźnego teropoda należącego do rodziny tyranozaurów. Zapraszam do odcinka o agresywnym jaszczurze. Gorgozaur, bo o nim mowa, był przedstawicielem rodziny tyranozaurów. Nazwa wywodzi się z greki i, jak już wspomnieliśmy, oznacza agresywny jaszczur. Czy taka nazwa była zasłużona dla tego teropoda? Przekonajmy się w dalszej części odcinka. Dinozaur ten żył w późnej kredzie na zachodzie Ameryki Północnej od około siedemdziesiąt sześć do około siedemdziesiąt cztery miliona lat temu. Jak inne teropody należące do rodziny tyranozaurów, gorgozaur był drapieżnikiem atakującym swoje ofiary za pomocą szczęk, uzbrojonych w wiele dużych zębów. Choć gabarytami nie dorównywał T-Rexowi, musiał wzbudzać respekt wśród roślinożerców żyjących na jego terenie łowieckim. Zobaczcie, jak wyglądałby przy nim człowiek oraz inne teropody. Mógł dorastać do ośmiu do dziewięciu metrów długości, a masa tego olbrzyma sięgała nawet dwóch ton. Gabaryty te sprawiały, że był on drapieżnikiem dominującym na swoim terenie. Choć prawdopodobnie dzielił ekosystem z innym olbrzymem, Daspletozaurem. I od razu pewnie zaczniecie sobie wyobrażać, jak walczyły ze sobą o dominację na swoim terytorium. Już śpieszę z wyjaśnieniem. Prawdopodobnie miały trochę inne menu i raczej nie wchodziły sobie w drogę. Przednie kończyny gorgozaura były małe i nie nadawały się do walki. Największa odnaleziona dotąd czaszka gorgozaura miała dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów długości. Była ona duża w stosunku do reszty ciała, lecz jej masę zmniejszały otwory, dzięki czemu nie była zbyt dużym obciążeniem dla zwierzęcia. Zęby są typowe jak dla teropodów. Występuje charakterystyczny heterodontyzm. Osiem przedszczękowych zębów jest mniejszych od pozostałych i są umiejscowione bardzo blisko siebie. W przekroju mają kształt litery D. Gorgozaur miał silną szyję, wygiętą w kształt litery S. Masywna głowa i silna szyja były przystosowane do polowania. Raz pochwycona ofiara miała bardzo, ale to bardzo małe szanse na wyrwanie się i ucieczkę. Przednie łapy były skarłowaciałe i miały tylko po dwa palce, chociaż znane są osobniki z trzema kośćmi nadgarstka. Kończyny tylne są dłuższe niż u innych dinozaurów mięsożernych i uzbrojone są w trzy pazury umieszczone z przodu. Ogon dinozaura pełnił funkcję przeciwwagi i umożliwiał sprawny bieg.
Gorgosaurus żył na bujno zarośniętych równinach zalewowych w zachodniej części Ameryki Północnej, która podzielona była wtedy Morzem Wewnętrznym na dwie części. Fauna i flora pochodząca ze środowiska gorgozaura była niezwykle bujna i bogata. Drzewa iglaste formowały sklepienia lasów, a w ich cieniu żyły drzewiaste paprotniki i rośliny okryte nasienne. Warunki po prostu idealne dla roślinożerców, czyli jednym słowem, jedzenia na każdym kroku gorgozaur miał pod dostatkiem. Gorgozaur był wielkim teropodem, dominował w swoim ekosystemie i w czasach kiedy żył, mógł polować praktycznie na każdego innego dinozaura ze swojego otoczenia. Nazwa agresywny jaszczur, moim zdaniem w pełni zasłużona. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Jeśli tak, pozostaw łapkę w górę oraz oczywiście koniecznie zasubskrybuj kanał. Cześć!